Witam ponownie na moim kanale Gotuj z Maszką. Dzisiaj Wam pokażę, jak ja robię smaczną, szybko surówkę. Świeża kapustka, ogórek, feta i koperek. Zapraszam do oglądania. Próbujemy kapustę, fetę, ogórek i koperek. Jest bardzo prosty przepis i jest naprawdę pyszna. To zaczynamy. Na początek szatkujemy drobniutko kapustę. W taki sposób nożem cieniutko. Idzie bardzo szybko. Kapusta jest już cała poszatkowana. Wrzucamy do miseczki. Następnie musimy ją troszeczkę posolić i leciutko rękami pomieszać, tak żeby nasza kapustka zrobiła się mięciutka. Lekko paluszkami przyciskamy, nie za mocno. Teraz my będziemy kroić ogórek. Ogórek też świeży, przykrajamy na pół i kroimy takimi plastereczkami. Cieniutko, staramy się jak najbardziej cienko. Surówka jest przepyszna do różnego jedzenia, do grilla, do obiadku. Jest naprawdę prosta i bardzo smaczna. Wrzucamy wszystko na kapustę. Teraz kroimy koperek. Kopereczku możecie dać jeszcze więcej. Zależy jak lubicie, czy dużo, czy mało. I kopereczek mamy też pokrojony. Rozdrabniamy całą fetę. To jest kawałeczek fety, tu nie ma dużo. Dodajemy oliwy z oliwek. Z dwie łyżeczki mniej więcej. Dodajemy ocet balsamiczny, pieprz i sól troszeczkę. I teraz dobrze wymieszać. Feta w tej surówce dodaje takiego niesamowitego smaku. Koniecznie musicie spróbować zrobić. Właściwie to nawet nie widać, że jest feta dokładnie. Tak ona się wymieszała. To jest drobna.
Jeśli Ci się podobają moje przepisy, subskrybuj kanał Gotuj z Maszką.